Ksiądz Prałat Józef Obrębski urodził się na ziemi łomżyńskiej. W Ostrowi Mazowieckiej ukończył gimnazjum. Studia w seminarium na Wileńskim Uniwersytecie Batorego rozpoczął w 1926 roku. Święcenie kaplańskie otrzymał z rąk arcybiskupa metropolity wileńskiego Romualda Jalbrzykowskiego. 12 czerwca 1932 roku już nazajutrz młody ksiądz otrzymał pierwszą nominację na wikarego do Turgiel.
W pierwszej połowie czerwca 1932 roku ja i moi koledzy kursowi w Wilnie w kościele świętego Jerzego odbyliśmy ćwiczenia rekolekcyjne przed przyjęciem sakramentów kapłaństwa w kościele akademickim świętego Jana. Tu leżeliśmy jak snopy zboża przed ołtarzem, aż jego ekscelencja metropolita wileński poświęcił nas Bogu na służbę.
Lata spędzone w Turgielach wypełnione były służbą duszpasterską, społeczną, publiczną działalnością dla dobra parafian. Ksiądz Józef często przywoływał postać Lucjana Żeligowskiego, który mieszka w Andrzejowie, położonym w odległości około 2 kilometrów od kościoła.
Pewnego razu, 15 sierpnia, w czasie sumy, w której uczestniczył generał Żeligowski, przypomniałem o cudzie nad Wisłą. Nie wytrzymał. Tylko cud, a my żołnierze to nic. Na moją prośbę wygłosił wspaniały referat w salce parafialnej na temat Idea bitwy pod Warszawą.
Wielkim szacunkiem cieszył się ksiądz Józef Obrębski, a odwaga i sprawiedliwość w traktowaniu drugiego człowieka przysparzały mu sympatii nie tylko parafian. Jego światły umysł znacznie wyprzedzał dokonania epoki. Uczył spółdzielczości, założył teatr, zorganizował kursy szycia i gospodarstwa domowego dla 200 dziewcząt. Był prezesem Ligi Obrony Powietrznej, Towarzystwa Przeciwgruźliczego, rozwijał dobroczynność, ukrywał ludzi potrzebujących pomocy, uratował przed wywózką na Syberię Litwinkę z Tejgienie z Rakiszek. Był wszędzie tam, gdzie potrzebna była pomoc.
Władzy sowieckiej nie podobało się, że ludzie go słuchają, że w latach 1947-1950 nie ograniczał swej działalności duszpasterskiej dla parafii turgielskiej.
Kiedy zbliżały się już wojska sowieckie, byłem z 5 tygodni w Iwju koło Lidy, cały maj. Pracowaliśmy od rana do nocy, bo w okolicznych parafiach aż 11 kaplanów, proboszczów wymordowali. Ludzie szli i szli przez cały dzień. Jednego wieczoru ksiądz proboszcz mówi: jutro o wschodzie słońca masz być w konfesjonale. Poszedłem. Patrzę, ze 40 chłopców, okazuje się cała białoruska policja. Po spowiedzi udzieliłem im komunii. Wszyscy jak jeden poszli do polskiej partyzantki.
Plac rynkowy w Turgielach. Z tego placu 11 czerwca 1942 roku tysiące ludzi odprowadzało księdza Józefa do więzienia, padając kolejno do stóp oficerowi z błaganiem o laskę.
Zawieźli mnie na Ofiarną, tam gdzie później było KGB, na który Lenin długi czas ręką wskazywał i z którego później po mnie generał Wilk już na wolność nie wyszedł. Kiedy przyjechali mnie brać, zbiegła się chyba cała parafia, około 3000 ludzi. Pobiegli do Eiberga, oficera niemieckiego w sąsiedztwie, ale Austriaka, katolika. Zawsze go wspominam z wdzięcznością, bo uratował mi życie. Powieźli mnie na to badanie. Niemiec wyciągnął z szafy wielką księgę i czyta z niej, słowo po słowie, tekst mojego kazania i to prawie moim głosem. My teraz cierpimy, ale miejmy ufność. Przyjdzie czas, kiedyś będziemy wolni. Nazajutrz na kolejnym przesłuchaniu postawiono mi oskarżenia. Zakładam AK, zabraniam ludziom oddawać Niemcom kontyngenty. Krótko mówiąc, kandydat prosto na Ponary. Przyjeżdża Eiberg, ocalił mnie. Sam ryzykował. 2 lutego 1950 roku mnie, a potem księdza pralata Leona Żebrowskiego wezwał wójt Rosjanin i stanowczo ostrzegł, że jeśli w ciągu 24 godzin nie wyjedziemy poza granice gminy turgielskiej, wywiozą nas na Białe Niedźwiedzie.
W marcu tegoż roku, akurat w Środę Popielcową, pierwszy raz zajechałem pod kościół w Mejszagole.
Mejszagola stanowi ostateczny port, bo tu zacumował ksiądz Józef swój kuter rybacki na stale. Nieustannie jednak łowił ludzi. Przez ponad 60 lat miasteczko było mekką dla zagubionych dusz, wygnańców i zlaknionych Bożego Słowa, otuchy, pokrzepienia. Zamieszkał w niewielkim, wymagającym remontu baraku, dawnej służbówce, którą przewrotnie nazwał pałacykiem.
A ja cieszę się z tego baraku. On przyjmował i przechowywał wygnańców, przeważnie karanych za polskość.
Swój, swój. Swój Jureczek, ten co byłem kiedyś u księdza. Dobry.
Nie bacząc na konsekwencje, ksiądz Józef udzielał schronienia, opatrywał rannych, pielęgnował schorowanych. W pałacyku dożywali swoich dni ksiądz profesor Stefan Gulbinowicz, ksiądz Leon Lawcewicz, ksiądz profesor Bronisław Jeleński, ksiądz doktor Sylwester Malachowski, ksiądz prałat Leon Żebrowski, ksiądz prałat Lucjan Halecki.
Przyjeżdżam raz z Wilna, na podwórku leżą czyjeś rzeczy, walizeczka, jakieś książki. Co jest? Wchodzę, a tu ksiądz Halecki, który pyta, czy ksiądz mnie przyjmie? Ten prałat w katedrze wileńskiej kiedyś wychodził przed wiernych jak orzeł. Teraz był wyrzucony na bruk. W czasie kolędowania władze z rejonu wileńskiego, a znajdowały się w Wilnie, wzywali mnie do siebie. Zabraniano mi spotykać się z młodzieżą szkolną. W czasie uroczystości odbywało się krążenie czujnych ludzi. Próbowano dowiedzieć się, kto uczęszcza do kościoła. Kontrolowano dochody, stwarzano trudności podatkowe w uzyskaniu pozwolenia na remonty.
Zacząłem od cara 12 zmian politycznych, a potem różne bolszewickie, sowieckie i inne zmiany w ten czas. Więc to może co najwięcej, że ja przeżyłem. I mnie nawet był biskup Kisiel w Białymstoku, który pod koniec tak pisał, tylko dlatego żyjesz, żebyś potrzebny dla innych.
Ta ziemia wileńska jest droga dla wszystkich, nie tylko dla tych, którzy się tutaj urodzili, mówił ksiądz prałat. I dał wyraźny dowód na potwierdzenie tych słów. Pozostał ze swoim ludem na dobre i na złe. Nie wyjechał do Polski, mimo iż w ramach repatriacji miał taką możliwość.
Postanowiłem ostatecznie, że zostaję. Przecież parafianie patrzyli, co ksiądz zrobi, pojedzie czy nie. Kiedy zobaczyłem, że tak mnie obserwują, pomyślałem, po co mam wyjeżdżać i ich wszystkich swoim przykładem wyciągać? Więc z parafii mało kto wyjechał.
Mówię, że właśnie musi nas wszystkich jednoczyć Jezus Chrystus swoją Ewangelią. Tylko wiara święta może jednoczyć naród między sobą, rodziny i narody ze sobą, bo wszyscy jesteśmy jedną rodziną Bożą. Oto tak zwykle staram się ludziom mówić.
U Twych stóp Wileńszczyzna się korzy, nasz czcigodny pralacie wiekowy. Szczerze wdzięczna, że Ty, sługa Boży, na dusz grzesznych ruszałeś lowy. Dzieląc to, czego los nam nie szczędzi, odkąd Polskę z nad Wilii cofnięto, nie skąpiłeś z ambony orędzi o wytrwaniu, choć gniecie pęto. Mejszagola, Olany, Turgiele znaczą szlak Twej pasterskiej posługi, gdzie z Chrystusem zdążając na czele, wiodłeś orszak wierzących długi. Rok za rokiem mijały, a w treści, jak paciorki na sznurze różańca, teraz wspólne zwycięstwo Bóg wieści, wiekuiste u niebios szańca. Gdy rozpłyniesz się w nich, oszczędź troski, Wileńszczyzna wierności dochowa, mowie ojców i temu, co boskie, a twój zasiew uwieczni ruń nowa.